Rysunek przedstawia zwierciadło kuliste wklęsłe o ogniskowej F małe. F to jego ognisko, a O to jego środek krzywizny. Prosta przechodząca przez te punkty to oś optyczna zwierciadła. Powiedziane jest, że powstaje obraz rzeczywisty powiększony. Sprawdź z tabelką, którą masz z lewej strony ekranu u dołu. Wówczas przedmiot musi znaleźć się między ogniskiem a środkiem krzywizny. Zaznaczam go kolorem niebieskim. To jest x odległość przedmiotu od wierzchołka zwierciadła. Ona musi być zawarta między F a 2F. Znajdziemy obraz tegoż przedmiotu. Rysujemy pierwszy promień wychodzący z grotu strzałki równoległy do osi optycznej. On po odbiciu przechodzi przez ognisko. I drugi promień, który najpierw idzie przez ognisko, a potem odbity biegnie równolegle do osi optycznej. Oba promienie odbite w tym miejscu się przecinają. Tu powstaje obraz. Obraz jest rzeczywisty, odwrócony i powiększony. Oprócz tego odległość przedmiotu od obrazu jest równa d. Przedmiot, obraz. Odległość między nimi to d. No to opisujemy to, co się dzieje w zadaniu równaniami. Pierwsze równanie to równanie zwierciadła sferycznego. Drugie równanie to związek między x, y i d. Y równa się y minus x równa się d. Podane jest powiększenie obrazu, więc skorzystajmy ze wzoru na powiększenie, który ma z lewej strony ekranu. Ja z tego wzoru wyznaczam od razu y, które mi będzie potrzebne. Mamy trzy równania i trzy niewiadome. Niewiadome to y, x oraz f. Poszukiwana ogniskowa jest w ostatnim równaniu. Z dwóch pierwszych mamy wyznaczyć x i y. Zrobimy to tak. Wstawiamy p razy x zamiast y. Otrzymujemy taką zależność. Z lewej strony x wyciągamy przed nawias, w nawiasie zostaje p minus 1. Wyznaczamy z tego równania x. Po podstawieniu danych mamy 14 cm. No to wracamy do równania drugiego, wstawiając 14 cm oraz powiększenie 3, 3 razy 14, 42 cm. No to skoro mamy te dwie wartości, to z ostatniego równania wyznaczamy ogniskową i wstawiamy y oraz x po wymnożeniu, po dodaniu, po podzieleniu. Znajdujemy, że ogniskowa jest 10,5 cm.